Anna Argasińska. Jezus Miłosierny nawraca. Audiobook do słuchania stworzył kanał YouTube Ja Katolik. Rok 1997. 15 lutego 1997 roku. Pierwsza sobota Wielkiego Postu. Jezus. Pisz, dziecko, i nie obawiaj się, to ja Jezus do ciebie mówię. Przepisz tamten fragment, co usłyszałaś. Długo na ciebie czekałem, na tę chwilę, którą mi wydzielisz, kiedy wyłączysz telewizor, który, no cóż dziecko, bardzo oddalił mnie od ciebie. Źle wykorzystujesz czas, a przecież każdy dzień jest ci dany od Boga, więc nie marnuj chwil, wykorzystuj je dobrze z pożytkiem dla własnej duszy. Widzisz, jestem dobrem, jasnością, pokojem, więc oddaję ci się cały i wlewam w twoją duszę, serce, te właśnie odczucia. To zaledwie rąbek tego, czego doznasz w wieczności. Powiedz mi, dziecko, co w takich chwilach czujesz? Powiedz ty sama, co czujesz. Anna. Wielbię Cię, Panie, za te cudowne chwile, które wlewasz w serce moje. Unoszę się wówczas w swojej lekkości, jakoby w uniesieniu ponad swoje ciało. Jestem cała bezwładna, lekka, pokój niebiański zalewa moje serce. Czuję dobroć, pełne poczucie bezpieczeństwa, błogi stan duszy i ciała. To bardzo trudno opisać. Mam świadomość, gdzie jestem, w jakim miejscu, a jednocześnie czuję bliskie złączenie z wielką miłością i to, co się dzieje wokół mnie, ludzie, otoczenie i tak dalej, jest bardzo dalekie i pragnę, by ten stan trwał jak najdłużej. Tego wielkiego odczucia doznałam ostatnio podczas mojej piątkowej adoracji 15-18 w kaplicy Pallotynów przy ulicy Skaryszewskiej na Pradze. Kiedyś również kilkakrotnie u Chrystusa Króla na Targówku po przyjęciu Pana Jezusa do serca. Wierzę, że te chwile otrzymuję od Jezusa Chrystusa. Wiem, że to Ty, Panie, rozpalasz w mym sercu ogień potężny, którego ja zagasić nie potrafię, nawet przez swój egoizm. Moja miłość do Ciebie zwiększa się z dnia na dzień. Czasami idąc ulicą krzyczeć chcę ze szczęścia. Kocham Cię, kocham Panie. Jezus. Przychodź do mnie, dziecko, częściej, przychodź. Ja czekam na Twoje słowa, na Twoje serce. Ja jestem żywym Bogiem o sercu przepełnionym miłością. Trwaj we mnie całą swoją wolą, umysłem, sercem. Pochyl, dziecko, głowę, pobłogosławię Cię. 15 marca 1997 roku. Wigilia, 16 marca 2 lata temu przyjęłam szkaplerz. Źle się czułam, musiałam ugotować, sprzątnąć. Nic mi nie szło.
Wszystko z rąk leciało, dreptałam w miejscu. Złościłam się bardzo na swoje nieudolności. Chciało mi się już umrzeć. Przepraszałam Pana Jezusa za te złości. Wieczorem leżąc w łóżku po raz pierwszy usłyszałam głos Matki Najświętszej. Głos był bardzo dostojny, jak królowej, ale i ciepły, dźwięczny. Maryja, dziecko to nie pycha, to nie złości. Te twoje utyskiwania, to zniechęcenie, przyzwyczajenia, nawyki. Jezus, mój Syn, kocha cię. On chce cię oczyścić. Jezus bardzo cię kocha. Wołaj wtedy mnie, Matko, pomóż wytrwać. Głos Maryi słyszałam, jakby dochodził z wielkiego zamku, jakby unosił się echem, bardzo dostojny. Wszystkie prezenty dostaję od matki zawsze w soboty. Na Jasnej Górze w październiku ubiegłego roku chciałam być blisko matki, zrezygnowałam z przyjęcia imieninowego u siostry. Za jej przyczyną brałam udział we mszy świętej tuż przy głównym ołtarzu cudownego obrazu, pomimo że było bardzo dużo ludzi. Maryja wszystko może. 13 kwietnia 1997 roku. Wieczorem po apelu jasnogórskim. Jezus. Pisz szybciutko, dziecko, długo kazałaś mi czekać. Czekałem, aż twoje serce drgnie i zabije mocniej, zatęskni. Pisz, dziecko. Powiedz mi, dlaczego tak długo kazałaś mi czekać? Ja ci wytłumaczę, dziecko. To jest tak. Ty wcale nie chcesz przyłożyć się do większej, intensywnej pracy nad pokonaniem samej siebie. To jest egoizm, lenistwo, wygoda i zniewolenie dobrami doczesnymi. Tyle już drogi razem pokonaliśmy, a ty nagle zatrzymałaś się i co? Co dalej sama chcesz począć beze mnie? Dlaczego nie rozmawiasz ze mną w ciągu dnia? Mam cię, dziecko, pozostawić samej sobie? Anna. Cichy krzyk, nie. Jezus. Widzisz, boisz się, a trwasz w samowoli beze mnie. Wiesz, dlaczego ci ciężko zbliżyć się do pogłębienia traktatu nabożeństwa do Najświętszej Marii Panny? A Pismo Święte, rozmyślania. No cóż, dziecko, dobra materialne, ciało bierze górę nad duchem. Przebywam cały czas w domu, bo od dłuższego czasu choruję. Wychodzę jedynie na mszę świętą i po konieczne zakupy. Jezus. Nie dopuść do tego, co i tak za daleko zaszło. Czas biegnie szybko. Chorowałaś, ale teraz lepiej na tyle już się czujesz, by oddać się Maryi. Ale to ty musisz uczynić ten krok i dać coś z siebie. Pracuj więcej nad sobą, pogłębiaj wiarę, wiedzę dla własnego zbawienia. Teraz wykorzystaj ten czas dobrze, bo przyjdzie lato, powiew wiosny znów zawróci cię z drogi duchowej ku wiecznemu dobru. Dziecko, lenistwo cielesne pokonuje się pracą, pracą, pracą.
Ty masz bardziej pogłębiać swoją wiarę przez Pismo Święte i materiały, które masz w domu. Czy nie szkoda ci czasu na zatruwanie swej duszy błahostkami? Wyjdź z tego świata, wejdź w świat duchowy, ty dziecko masz ku temu doskonałe warunki. Ja ci daję czas na to, nie marnuj go. Nie jesteś sama. Jesteśmy z Maryją oboje i Duch Święty działa w tobie, tylko nie opieraj się. Teraz masz odpowiedni czas. Nie rozmyślaj o rzeczach nieistotnych. Skup się raczej na prawdzie, bo ona zaprowadzi cię do mnie, a te rzeczy, które ci zaśmiecają głowę, to błahostki, które wraz ze światem przeminą. To słabości ludzkie, które tkwią i w tobie. Nie bądź dozorcą, jeśli już, to swojego sumienia. Nad tym głębiej pracuj i analizuj swoje duchowe niedomagania. Inne, ludzkie zostaw mnie. Anna. Jezu, za mało Ciebie kocham. Jezus. Pogłębiaj miłość przez częstszy kontakt ze mną. Nie można kochać kogoś, kto jest bardzo daleki. Ja jestem blisko, tylko ty dziecko daleko, a więc zbliż się do mnie przez Maryję. Daj coś z siebie. 19 maja 1997 roku. Zesłanie Ducha Świętego, godzina 21:10. Jezus. Jesteś dziecko, dobrze, że przyszłaś. Musiałem upomnieć się o ciebie, długo kazałaś na siebie czekać. Dziecko, wiesz, co ja Jezus będę do ciebie dziś mówił? Dziś wielki dzień zesłania Ducha Świętego, więc w tym dniu Twój Pan będzie do ciebie mówił przez Ducha Świętego. Pojmujesz, jaki to wielki dar, Duch Święty? Pisz, dziecko. Dlaczego ty, dziecko, nie myślisz o tym, co ja Jezus cię upominam i proszę? Czemu tak bardzo boisz się innych grup modlitewnych? Przeżyłam szok w noc zesłania Ducha Świętego podczas modlitw neokatechumenatu. Ich gry na elektrycznych organach, kastaniety, perkusja i tańce w kościele, głośne rozmowy, piski, krzyki oraz cała ich muzyka w stylu country. Jezus. Ja ich prowadzę. Tak, ja Jezus ich prowadzę, a ty nie potępiaj nikogo. Ja będę sądził, ty czyń, co ci serce każe, ale nie sądź drugiego. Możesz pouczyć, ale nie sądź drugiego. Twoja wola, dziecko, jest słaba. Ty nie możesz tego rozumieć. Grupy modlitewne przy kościołach niech skupiają się, niech tworzą nowy, wielki kościół. Ja je ożywię lub zniszczę.
Ja jestem Panem, a ty dziecko czyń to, co ja ci nakazuję mocą Ducha Świętego. Już ci mówiłem, twoja droga jest inna. Ty ich nie rozumiesz, oni, ciebie, ale to nie oznacza, że jesteście odmienni. Wy wszyscy musicie mieć jednego ducha, bo ja wam go daję. Jeden jest Bóg, jedna wiara, jeden Kościół niepodzielny, a drogi są różne. Ty ich nie potępiaj, oni są w moim Kościele. Jeden duch. Dziecko, czemu stale potępiasz swoich braci? Czy już nie pamiętasz, ile ci długu darowałem? Skreśliłem go, nie pamiętam, więc i ty nie pamiętaj swoim braciom ich słabości, módl się za nich, ale ich nie potępiaj, bo ja ciebie nie potępiam dawno. Ty tym bardziej musisz tak uczynić, jeśli chcesz mnie się podobać. Nie poddawaj się buntowi, to zły duch chce cię omotać i wyprowadzić daleko ode mnie, ale ja nie pozwolę, a ty musisz walczyć z mocą ciemności. Idź za światłem. Jeżeli oddajesz mnie się cała, czemu trwoży się serce twoje i lęk narasta? Jam jest Jezus, twój Zbawiciel, twój Pan jest z tobą. Nie lękaj się niczego. Nic złego ci się nie przytrafi. Więcej wiary i ufności, dziecko, we mnie. Wiosna cię rozbudziła do życia cielesnego, kochasz słońce, wypoczynek, a ja pokazuję ci stale, ile trzeba jeszcze włożyć pracy, by zasiew przyniósł plony. Pracuj, dziecko, bo dużo od twojej pracy zależy, dużo biednych ludzi potrzebuje twojej pracy. Nie bój się, ja pomyślę i o twoim wypoczynku, ale teraz musisz pracować. Liczę na ciebie, tobie posyłam moje zastępy, oni tobie pomagają, a ty musisz innym nieść słońce, jasność, dzień, bo noc boi się dnia, a dzień nocy. Ktoś zawsze musi czuwać, by inni nie zginęli w przepaści mroku nocy. Widziałaś w nocy, ile młodzieży prowadzi zgubne życie. Oni potrzebują twojej modlitwy, bo ich rodzice uśpieni, w mroku dzieci giną. Oni wszyscy są moimi dziećmi, ja posyłam im pomoc, rozumiesz? Tam, gdzie cię posyłam, trzeba dużo modlitwy, nie marnuj tych chwil. To okazja, byś ratowała dusze zagubione, taka twoja droga. Idź i módl się za nich, ale nie potępiaj. Sędzią jestem ja, Jezus. Prywatna rozmowa. Pan Jezus mnie przytulał do siebie. Ja ciebie też bardzo, dziecko, kocham i daję ci to odczuć. Zawsze będę z tobą po skończenie świata. Ja nigdy nie opuszczam tych, za których życie swoje oddałem. Pochyl, dziecko, głowę, teraz ci z serca mojego bolesnego będę błogosławił.
31 maja 1997 roku. Godzina 15:15. Jezus. Czy mnie kochasz? Anna. Tak, Panie. Jezus. Czy chcesz dla mnie cierpieć? Anna. Tak, z Twoją wolą, Panie. Jezus. A więc przygotuj się na duże cierpienie, pamiętaj, że obiecałaś wytrwać z miłości do mnie, a nie narzekać. 8 czerwca 1997 roku. Siostra Eulalia prosiła mnie, bym poprosiła Pana Jezusa o radę. W dwóch grupach adoracyjnych Najświętszego Sakramentu doszło do nieporozumień. Nie wiedziałam, w jaki sposób mam prosić Pana o to. Nigdy przedtem nie pytałam Jezusa o wskazówki dla innych ludzi. Nie zdążyłam poprosić, a Pan Jezus sam wieczorem odpowiedział mi. Jezus. Bądźcie łagodni i pokornego serca. Znoście siebie nawzajem. Kochajcie swoich nieprzyjaciół, a we wszystkim, co uczynicie, uniżajcie się przede mną. Ja jestem tym, kim jestem, a wy owcami moimi. Macie służyć sobie nawzajem, nie wzniecać kłótni, bo czy może być miła ofiara sercu memu, jeśli jest zakropiona żółcią, która płynie z serc waszych? Takich ofiar nie pragnie moje serce. Uczcie się, dzieci, ode mnie. Jestem pokornego serca, ale i w uniżeniu przed Ojcem moim staję zawsze. A wy kimże jesteście, jeśli przed obliczem Boga wzniecacie spory? Niemiła taka ofiara memu Ojcu. Pokój niech zapanuje między wami, a miłość niech wypełni wasze serca. Jestem Bogiem wszystkich, nie dzielcie mnie i nie rozrywajcie na kawałki, bo nadal będę cierpiał moje dzieci. Wspólnie w miłości padnijcie przed swym Panem, w uniżeniu. Niech się nikt nie wywyższa, bo tylko Bóg może wywyższyć grzesznika i podnieść do świętości, a nie on sam. Sama z siebie nic uczynić grzeszna dusza nie może. A wy, dzieci, macie dusze skażone grzechem, więc nie ulegajcie pokusom szatana, bo nikt z was się nie ostoi. Pamiętajcie, miłujcie się wzajemnie, tego od was oczekuję i nie zapominajcie, że ja jestem waszym sędzią, a nie wy będziecie sądzić. Kto się uniża, będzie wywyższony. Więcej wam nic innego nie powiem. Kto ma uszy, niechaj słucha. Błogosławię zawsze pokornym i maluczkim. Jezus. Dodaj jeszcze dziecko, żeby nikt się nie wywyższał, mają być jedno. Amen.
9 czerwca 1997 roku. Na ponowną prośbę siostry Eulalii, jak mają przeprosić Pana Jezusa. Jezus. Jestem Bogiem miłosiernym, niczego nadzwyczajnego nie żądam, ale miłości. Podkreśl to dziecko, abyście się wzajemnie miłowali. Powiedziałem, co miałem do powiedzenia, czy uczynili to? Cóż. Pycha, próżność, zaślepienie, a ja was wszystkich jednakowo kocham. Nie wyróżniam nikogo żadnej z grup. A wy dzieci, dlaczego się dzielicie? Macie być jedno, abyście się wzajemnie miłowali. Miłości żądam, a nie ofiary, czy to tak trudne, żeby pytać o to jeszcze? Módlcie się wspólnie w uniżeniu jeden przed drugim. Ja wywyższam i poniżam, bo tak chcę, a wy dzieci kimże jesteście? Zagubione owieczki, jednego macie pasterza i jednemu Bogu razem służyć macie, usługując sobie nawzajem. Ja nogi swoim uczniom umyłem, a wy? Po co tyle wyniosłości? Po co tyle pytań? Nic więcej wam nie powiem poza tym, że żądam wzajemnej miłości i szacunku jeden dla drugiego. Błogosławię tylko pokornym, pysznych poniżę. Zapamiętajcie, już wkrótce poniżę. Czy tego chcecie? Módlcie się więcej o pokorę dla każdego z was. Jezus ten sam wczoraj i dziś. Amen. Około 3-4 dni później jedna z sióstr po 10 latach prowadzenia grupy adorującej nie zrozumiała słów Jezusa. Została odsunięta, ksiądz proboszcz w tamtej parafii zamknął kościół. Nie wszyscy pojęli i przyjęli do serca te słowa, zapamiętajcie, już wkrótce poniżę. 13 czerwca 1997 roku. W ciągu dnia. Miałam wyrzuty sumienia, że położyłam się na leżaku, na balkonie, lubię bardzo słońce. Tego dnia południowy różaniec odłożyłam na późniejsze godziny, a koronkę do miłosierdzia Bożego o godzinie 15 odmówiłam w pośpiechu. Pan Jezus powiedział mi, żebym skupiła się na tym, co czynię aktualnie i w miłości oddawała tę chwilę Panu, odpoczynek na słońcu też.